Cześć, witam Was bardzo, bardzo serdecznie, z tej strony Lipton. W dzisiejszym wirtualniku przedstawię Wam komputer pod grę w World of Tanks, a więc grę, w którą sam gram. I mam nadzieję, że ten zestaw, który kosztuje w naszym sklepie tysiąc siedemset pięćdziesiąt złotych, również i Wam przypadnie do gustu. Rozpoczynam go tak jak inne zestawy komputerowe tworzyć od procesora. Wybrałem procesor Intel Pentium G trzy dwa pięć osiem, a więc dwurdzeniowy model Pentiuma z odblokowanym mnożnikiem, który nawet da się podkręcić do zegara cztery tysiące siedemset megaherców, a w szczególności w grze World of Tanks ten zegar przyda się, ponieważ gra jest bardzo wyczulona na każdą zmianę megaherców i w szczególności lubuje się właśnie w wysokich taktowaniach procesorów. Jest to procesor, który należy podkręcić, aby cieszyć się jak najwyższą wydajnością w grze World of Tanks, ponieważ jest to gra, która naprawdę bazuje na wydajności procesorów, w szczególności na wydajności procesorów dwurdzeniowych, ponieważ na dobrą sprawę jej optymalizacja tylko dotyczy dwóch, maksymalnie trzech rdzeni. Sprawdzałem to przy okazji testu, który był dostępny na początku, na samym początku istnienia kanału. To jest tylko procesor, natomiast bardzo ważnym elementem jest płyta główna, która jest drugim elementem tego zestawu komputerowego. Przedstawię Wam w tym momencie ten model. Płyta główna to M S I H osiemdziesiąt jeden P trzydzieści trzy, a więc w pełni wymiarowa A T X-owa płyta główna z chłodzeniem sekcji zasilania, z ciut słabo rozmieszczonymi portami SATA. Mamy tylko dostęp do czterech portów SATA, dwoma bankami na pamięć operacyjną. Natomiast jej koszt, czyli dwieście trzydzieści pięć złotych i właśnie kwestia jeszcze dodatkowego chłodzenia sekcji zasilania niejako ratuje tę płytę w naszym zestawieniu. Warto także powiedzieć, że jest to płyta, która udostępnia przede wszystkim możliwości O C E, ponieważ są płyty, na przykład płyty Gigabyte'a pod chipsetem H osiemdziesiąt jeden, które nie pozwalają podkręcać procesora G trzy dwa pięć osiem przy napięciu wyższym niż jeden przecinek dwadzieścia pięć czy jeden przecinek trzy wolta, a jest to już zasadnicza różnica. Przechodzimy w tym momencie do trzeciego elementu naszego zestawu komputerowego pod grę World of Tanks, a tym trzecim elementem jest pamięć operacyjna. Sprawdzałem wielokrotnie, ile pamięci operacyjnej potrzebuje komputer do gry w World of Tanks. Jak się okazywało, wykorzystywała ta gra wraz z systemem operacyjnym około cztery gigabajty pamięci RAM. Z tego też względu, na dobrą sprawę, wystarczyłaby tutaj jedna kostka, natomiast zabezpieczam się przed ewentualnymi problemami z wydajnością właśnie dołożeniem drugiej kości, dzięki czemu uzyskam łączną wielkość pamięci operacyjnej zamykającą się w ośmiu gigabajtach. dwieście czterdzieści dziewięć złotych za pamięć Crucial Ballistix tysiąc sześćset megaherców. Jeśli chodzi o taktowanie, mamy tutaj, jeśli chodzi o opóźnienia, mamy tutaj C L dziewięć, natomiast przy Pentium G trzy dwa pięć osiem taktowanie tych pamięci będzie ograniczone do tysiąca trzystu trzydziestu trzech megaherców lub maksymalnie tysiąca czterystu megaherców. Jest to uwaga, akurat Pentium no, fabrycznie właśnie obniża przy płytach głównych z chipsetem H osiemdziesiąt jeden taktowanie do takiego poziomu. Czas na czwarty element naszego zestawu komputerowego, bardzo ważny. Jest to oczywiście karta graficzna. Karta graficzna Palit GeForce G T X siedemset pięćdziesiąt wyposażona w dwa gigabajty V RAM, czterysta sześćdziesiąt dziewięć złotych.
Optymalna karta graficzna do gry World of Tanks. Oczywiście możecie wyposażyć się w słabsze karty graficzne, natomiast nie widzę sensu kupowania słabszej karty pod World of Tanks, przynajmniej z nowych kart, ponieważ no, zarówno mówimy tutaj o World of Tanks, ale na pewno będziecie chcieli grać także w inne tytuły i w tym wypadku akurat inna karta graficzna mogłaby wykazywać się dużo gorszą opłacalnością. Dlaczego Nvidia? Dlaczego GeForce? Z tego też względu, że gra World of Tanks, podobnie jak większość gier multiplayer, bazuje jednak na wydajności procesora. No i w przypadku łączenia Intela dwurdzeniowego tylko właśnie z GeForce G T X siedemset pięćdziesiąt narzut sterownika przy Radeonie mógłby być na tyle wysoki, że powodowałby spadki wydajności. Zresztą osoby, które posiadają na przykład i pięć niskotaktowaną wraz z R dziewięć, na przykład dwieście siedemdziesiąt X, zgłaszają problemy z wydajnością, że w niektórych momentach F P S spada nawet poniżej sześćdziesięciu klatek na sekundę lub pięćdziesięciu klatek na sekundę. Więc taka mała uwaga odnośnie wydajności w łączeniu Intela z A M D. czterysta sześćdziesiąt dziewięć złotych. Ta karta graficzna spokojnie wystarczy do gry World of Tanks, ponieważ ta gra nie ma dużych wymagań względem karty graficznej i warto sobie to uzmysłowić. W tym momencie przechodzę już do piątego elementu, a więc zasilacz. Zasilacz bardzo ważny z tego też względu, że no, muszę także pamiętać o przyszłości tego zestawu komputerowego. Zapewne będziecie chcieli po jakimś czasie dołożyć coś do niego, wymienić procesor lub kartę graficzną. Moim zdaniem bardzo fajnym wyborem jest X F X Core T S czterysta trzydzieści watów. Jest to zasilacz na platformie C A Sonic. E, mamy tutaj optymalną moc, nawet jeżeli chcielibyście włożyć i pięć czy G T X dziewięćset sześćdziesiąt. Sam zestaw, który polecam, nie będzie pobierał więcej niż dwieście watów, nawet po przeprowadzeniu overclockingu, a jestem zdania, że pobór mocy może nie przekraczać nawet stu pięćdziesięciu watów. Bardzo fajne okablowanie, część, e, kabli jest w oplotach. tysiąc sto siedemdziesiąt siedem złotych, taka cena za ten zasilacz. E, dysk twardy standardowo Seagate jednoterabajtowy, akurat w tym momencie, e, ciężko, nie mogłem znaleźć po prostu modelu Western Digital, e, jednoterabajtowego, e, modelu z serii Blue. Jest Seagate za dwieście dziewiętnaście złotych. I wreszcie zestaw komputerowy kończymy obudową Silent P C Gladius M dwadzieścia Pure Black, którą prezentowałem w niedawnym rzucie okiem na kanale moreleTV. E, I tak naprawdę ten zestaw, e, no, zamyka się w tych siedmiu podzespołach. Jeżeli chcecie dokupić napęd, nie ma problemu. Jeżeli chcecie dokupić system operacyjny, no to wiadomo, cena się zwiększy o jakieś trzysta pięćdziesiąt złotych, w tym znaczeniu, że ten komputer będzie dostępny za kwotę około dwa tysiące sto złotych. Sam zestaw tysiąc siedemset pięćdziesiąt do tysiąca ośmiuset złotych z niewielkimi wahaniami, dopuszczam tutaj wahania oczywiście cen. Mam nadzieję, że ten zestaw komputerowy, e, także podoła innym grom. Odpowiadając na Wasze pytania, e, jeżeli będzie duże zainteresowanie ich, jeżeli będziecie chcieli zobaczyć, jak ten komputer radzi sobie z rozgrywką już podczas, e, gry World of Tanks, oczywiście nie będzie problemu, abym złożył taki zestaw i przedstawił Wam wydajność właśnie w tej grze. Ja od razu mówię, że wydajność po podkręcaniu procesora może nawet oscylować wokół pięćdziesięciu klatek na sekundę przy wysokich, a nawet bardzo wysokich detalach w tej oto grze. To wszystko, co dzisiaj chciałem powiedzieć. Serdecznie pozdrawiam i zapraszam Was do komentowania tego filmu pod spodem. Heja!